Hejka kochani, witam się z wami w nowym vlogu na moim kanale i dzisiaj spędzimy sobie dzień razem. Muszę się zebrać, zrobiłam sobie makijaż, w sumie to nagrywałam go na Instagrama, więc tam go znajdziecie w Reelsach. A jeszcze jestem w sumie nieprzygotowana, nieubrana, więc zaraz wam pokażę w sumie, co ubieram, bo pojedziemy sobie dzisiaj gdzieś na obiad. Mam ochotę na coś pysznego i tak jak wiecie, no my zazwyczaj gotujemy w domu. Myślę, że no w sumie miałam powiedzieć, że 90% gotujemy i jemy wszystko w domu, ale w sumie to myślę, że więcej nawet niż 90% czasu. Zazwyczaj jednak robimy obiady sami i dzisiaj stwierdziłam, że zjadłabym coś takiego, wiecie, no innego niż zawsze te gotowane w domu posiłki. Ja już ubrana, czekam, zaraz Piotrek wychodzi. Dobra, już jest. I pokażę wam szybko, jak wyglądam, tylko Piotrek musi przyjąć kamerę.
Czemu?
Musisz pokazać, jak wyglądam.
Pokaż, jak ja wyglądam najpierw.
Dobra.
Nowe drzwi, tak, nowe drzwi zamontowaliśmy, bo tamte były nieszczelne, to też zauważyliście.
Proszę bardzo.
Koszulka od Kuby Pateckiego, dziękuję bardzo, prezent. Trochę ją uciąłem, bo wyglądałem jak ksiądz z tym kołnierzem. No i tyle. A teraz ty?
Tak, teraz ja. Proszę bardzo. Taki outfitik, spódniczko, spodenki, najlepszy wymysł. Kowbojki, takie kozaczki, torebunia i okularki, bo jeszcze świeci ładnie słoneczko. I co, topik jest ze Skims, to te spódniczko, spodenki z Zary, buty Massimo i torebeczka Chanel.
Dobra, proszę zobaczyć, jak trawa ładnie rośnie. Nawożona, ostatni raz w tym sezonie nawozem wysokoazotowym.
Pokaż, jak te trawki ładnie wyglądają, te wysokie.
I powoli ją przygotowujemy już do niestety zimy. Ale to jeszcze chwilę.
Jesieni na razie, jesieni jeszcze. Daj się nacieszyć.
A to wiesz, ona ma dwa sezony, trawa ma dwa sezony, letni i zimowy, ale bardzo ładnie wygląda.
Hoa season.
Kurde, jestem mega zadowolony z tego, jak wygląda.
Ale zobacz. I jak trochę wieje wiaterek, to one tak ładnie się ruszają. Mi się na maksa to podoba.
Wiecie, co to jest? A wiecie, co to było bardziej? To była hortensja i tam były hortensje. I to jeszcze dycha. Co się wydarzy?
Podobno da się je uratować, jeszcze czytałam.
Wyjechałem na 2 tygodnie, nie? 2 tygodnie mnie nie było. Wróciłem i Weronika ususzyła nasze piękne hortensje. One były młode, dlatego trzeba było im poświęcić troszkę więcej uwagi, nie?
Nie byliśmy tu nigdy na zewnątrz.
No właśnie.
Ja myślałem, że ten ogródek ma z 4 stoliki. Ja w ogóle myślałem, że ten korytarz to jest ogródek i tam na końcu dwa stoliki będą, nie?
Nie, właśnie nie.
A jest, a jest, a jest, a jest. No w ogóle.
Co wzięliśmy do jedzenia?
To co zawsze, czyli kurczak mix. Kurczak mix to jest ten w panierce chrupiącej i w tej takiej glazurze.
Glazurze. Sam.
Bierzemy większy zestaw na dwie osoby, bo po prostu bardzo duża porcja jest tutaj. To jest w glazurze, a to jest ten.
Pikantny. A to jest łagodny. To jest najgorsza część, bo to jest sałatka ziemniaczana i ani ja, ani Piotrek jej nie lubimy, ale cała reszta jest naprawdę pyszna.
A to nie jest jarzynowa taka?
Nie, to jest taka z ziemniaków, no z jakimiś dodatkami, ale ogólnie no nie jesteśmy fanami takich rzeczy.
No to prawda.
Zjedliśmy, było pyszne i Piotrek ma ochotę na lody, a najlepsze lody są w piekarni, więc zaraz sobie jeszcze podjedziemy. Pewnie masz ochotę na śmietankę.
Śmietankowe. Lody moje ulubione. A jaki piękny świat. Jesienny. <laughs> Jesień, proszę Państwa. Jakby ktoś nie wiedział, mamy wrzesień.
Wrzesień, jesień.
I klon już zaczyna się sypać, w ogóle widać po ziemi, nie? Że... Kurde, pamiętam jak dopiero przychodziliśmy na pierwsze lody w sezonie.
A to nie to? No.
A to już, kurde, moment na ciepłe bluzy, nie?
Ale jesiennie, co? Na maksa.
No zaczyna się, ale jeszcze jest ciepło, jeszcze są spodenki.
Nie, no jest ciepło, mamy spodenki jeszcze. Co prawda mam kowbojki, ale spodenki jeszcze są. Więc nacieszmy się tym, że jest ciepło.
No.
To Piotrusia, nie moje. On sobie wziął lodziki.
Daj.
Proszę. Przejmuję ja kamerę. <laughs> Zamiana.
Nie zjecie lepszego loda w Rzeszowie według mnie. Nie ma szans. Jak są jakieś tam myszki, nie myszki, ja nie jestem z Rzeszowa, to nie wiem, podobno dobre, ale te? <laughs> Czemu się cieszysz?
<laughs> To jest z Jarosławia.
<laughs> No.
<laughs> No i co, dobre?
Dobre, no.
Ostatnio w tym sezonie.
Może nie, może jeszcze
Nie, to szybko chyba ten.
zamykają, nie?
Mhm.
Późno zaczynają i szybko zamykają.
No, ale dobre są, fest. No nagraj tam, jak pięknie nie wyłączasz światła nigdy w kiblu.
Przecież teraz nie wyłączyłam po prostu.
I jak się na polu świeci dalej.
Na polu się świeci, bo to ty nie wyłączyłeś. Wróciliśmy z zakupów spożywczych i już jest tak ciemno. Już robi się tak ciemno strasznie szybko. Przecież dopiero było tak, że do 21 było słońce, a teraz co? 18 jest już praktycznie ciemno. W ogóle zepsuło nam się światło. Oto, tutaj co widzicie, nie działa nam.
Nie zepsuło się, tylko nie ma prądu.
A czemu tam nie ma prądu?
Bo moje umiejętności elektroniczne
Elektryczne chyba, tak?
elektryczne przewyższyły mnie. No i coś źle zrobiłem i przestało działać domofon i światło. I nie wiem, jaka jest korelacja pomiędzy <laughs> domofonem a światłem w kuchni, ale to i to przestało działać w jednym momencie. I na pewno coś źle zrobiłem. Gdzieś dwa kable źle połączyłem.
Proszę bardzo, zakupy Piotrka od jakiegoś czasu to są płatki.
Płatki.
Płatki takie, wiecie, na mleko.
Podróbki Nesquika, ale
Ale z lepszym składem, bo oni mają lepszy skład z Lubelli. Mają lepsze produkty jakby.
bierzesz ten, robisz blind test, nie wiesz, że to nie jest Nesquik.
No są dobre.
Kiedyś jak byłem mały i jadłem takie płatki do szkoły, mama mi dawała, tata mi, znaczy po prostu jadłem na śniadanie, to wtedy jak były podróbki Nesquika, to wiedziałem, w Biedronce były takie, pamiętasz, nie?
Tak, no takie tanie, no.
To wiedziałem, że to nie jest Nesquik.
No.
Kurwa, tam czekolady to było, wiesz, w jednym Nesquiku było tyle, co w 10 tamtych czekolady, nie? Takie było rozrzedzone.
To prawda.
A w tych dzisiejszych czasach, żyjemy w takich czasach, że
Nie czuć różnicy.
prawie dwa razy tańsze, a nie czuć różnicy, no.
Są dobre.
Mega dobre są.
Dobra, pokażemy Wam, co kupiliśmy. Jakie dobre rzeczy. Niby dieta, ale proszę bardzo. Żeleczki. Nie ma lepszych żeleczek niż śmiej żelki jogurtowe. Te z nadzieniem jakby i te zwykłe. Pimpek, prawda? Tak. Kto lubi pierniczki?
Kto nie lubi?
Kto nie lubi pierniczków?
Kto nie lubi...
Pierniczki, ciasteczka najlepsze.
Kto nie lubi, to nie rozumiem.
Mozzarelka do quesadilli. Była promocja na czekoladkę, więc czekoladka Tuk, nasza ulubiona.
Ulubiona. Ulubiona, bo jest jeszcze ta Lu.
Ta druga, ta z tymi innymi krakersami, no.
Ale Lu ma słodkie, a to jest słone.
No patrz, mówiłam ci, żeby ich nie przygniatać. To się teraz szybko zepsują takie zgniecione.
Jutro się zje.
Malinki, gniecione, ziemniaczki.
Nie zgniecione.
Nie, dwa ogóreczki, będzie mizeria. I bananki. Kobiece takie rzeczy jak wkładki. Tutaj pieczywko z naszej ulubionej piekarni, która jest w Kauflandzie, strusinianka. Tak? Bardzo lubimy i wszystkie wypieki tam Wam też polecamy.
Jogurt grecki, ale nie z Grecji.
Jogurt grecki. Piotr zobaczył na TikToku Almettę lekcji...
Na X-ie.
Na X-ie, przepraszam. Nie na TikToku, na X-ie.
Na X-ie.
Nie, miałam powiedzieć na Twitterze. No, a i stwierdził, że kupujemy. A tutaj...
W sensie to nikt nie wie, o co chodzi. Po prostu zobaczyłem dzisiaj, że ktoś to mega mocno chwalił.
Tak.
Nie wiem czemu. A akurat ten lekki, że ma być lekki z ziołami. Podobno jest dodupcony. No zobaczymy.
Ja lubię takie serki. Lubię w ogóle Almettę.
Kiedy skipnęliśmy czasy, że kola kosztowała normalne pieniądze, a teraz kosztuje 10 zł za 2 litry. Czy to jest rozbój biały dzień. Za granicą jeżdżę, tyle krajów na świecie.
Masakra. Taniej niż w Polsce podobno.
W Australii kola kosztuje 3 razy mniej niż w Polsce. To jest niewyobrażalne, nie? Że kola jest tak tam tania.
Twarożek.
Ty, bardzo dużo produktów bierzemy z tego Kauflanda, nie?
Oni mają spoko ceny rzeczy zawsze. Ale nie, no ogólnie po co przepłacać, jak coś jest w dobrej cenie i jest smaczne, a w sumie Kaufland ma naprawdę spoko rzeczy. Te mozzarella tak samo. Przecież mozzarella ta kosztuje, tak dla przykładu, <laughs> ta mozzarella kosztuje tam 6 zł około, a dużo mniejsza gramatura, bo chyba 150 gram to jest 200, kosztuje 10 zł z jakiejś tam, wiecie, markowego, powiedzmy, markowej firmy. Po co przepłacać na takich rzeczach? Wrapy też do quesadilli. Skyr, nasz ulubiony jest ten, nie? Też z Kauflanda. Chłopaki się chcieli chyba pokazać. Cześć. Cześć.
Po lewej stronie oaza spokoju, wyciszenie i zawsze taki, wiesz, nonchalant.
Tak.
I po prawej chaos, krzyk, wrzask, atencja, piski, bieganie.
Głośno. <laughs> Opętanie, tak. To jest właśnie nasz jamnik. Lizanie. A tutaj proszę, grzeczny synek, cisza, spokój.
To jest ten starszy syn, to jest ten najmłodszy.
Tak. Pimpek jest ile? Starszy o jeden dzień? Czy dwa?
Jeden dzień.
Pimpek jest o jeden dzień starszy od Rico. A co do tego skyru, to jest skyr też oczywiście z marki Kaufland i on nam najbardziej smakuje, bo on nie jest taki kwaśny, nie?
To
Taki naprawdę fajny, więc jak będziecie w Kaufie, to sobie go spróbujcie. Bo ja w sumie przez Piotrka się nauczyłam, żeby białko w diecie musi być, więc w sumie my dużo mamy skyrów, dużo nabiału, dużo twarogu jemy.
Skyr, bo to jest ogólnie dlaczego?
Skyr nie powinny być kwaśne. Wszystkie te, które ci nie smakują, po prostu nie są skyrami, tylko są skyropodobnymi produktami. Skyr nie jest kwaśny i taki skyr jest dobry na przykład na Islandii i stamtąd jest bardzo dużo dobrych firm i produkujących skyry i one są naprawdę dobre, a reszta są podróby, dlatego one nie smakują. Nie pamiętam, z jakiego mleka od jakiego zwierzęta powinien być skyr, bo po prostu od jakiejś tam jakiegoś ssaka. Nie wiem, czy krowy, czy świni.
Ser żółty. Ostatnio wycofali z Kauflanda moje ulubione mleka, więc teraz piję te z Alpro waniliowe i też są bardzo dobre. Jak lubicie takie właśnie z lekkim posmakiem, no to te są spoko. No i tak wyglądają nasze zakupy spożywcze, moi drodzy. No tu nie ma szału. A jeszcze kupiliśmy mięso wędliny, ale to w osobnym sklepie po prostu z mięsem. Więc <laughs> wam nie pokażemy, bo już Piotrek schował do lodówki. Ale oczywiście rzeczy takie, żeby było na obiad. Chowamy rzeczy do lodówki. Ja zaraz się przebiorę w rzeczy domowe. My nie chodzimy w samych ciuchach po domu i poza dom.
To chodzi.
Kto chodzi? Dużo osób chodzi. Dużo osób, jak oglądam na YouTubie, to wiesz, chodzi cały dzień ładnie.
Bo nagrywają i udają, że chodzą, a nie chodzą.
Nie, no idziemy się teraz przebrać w jakieś wygodne ciuszki. Ja myślałam, czy jeszcze dzisiaj skoczyć na siłownię. Myślałam o tym, żeby pójść może coś poćwiczyć, ale zobaczymy. Nie będę mówić, że pójdę, bo nie wiem, czy pójdę. Zobaczymy. Myślisz, że pójdę?
Siłownia?
No.
Nie.
Szybki update, nie będzie dzisiaj siłowni. Na jutro zapisałam się na pilates, więc fajnie, poćwiczę. Wczoraj też byłam na pilatesie, bo w ogóle u nas w Rzeszowie otworzyli Polkę Pilates i mega mi się spodobało. Powiem Wam, że mogłabym cały czas ćwiczyć ten pilates i rozumiem hype na te ćwiczenia. Totalnie rozumiem. Tak jak wiecie, ja bardzo długo ćwiczyłam szarfy. Teraz mam przerwę trochę od tych szarf. Stwierdziłam, że potrzebuję przerwy, bo trenowałam w sumie na pewno półtorej roku bez przerwy praktycznie. No wiadomo, jak miałam wyjazdy czy coś, no to gdzieś tam jakieś małe przerwy były, ale też troszkę tak, wiecie, jak się robi cały czas to samo, to szuka się jakiejś trochę nowej zajawki. Ja lubię ćwiczyć, chodzę na siłownię cały czas, ale, znaczy cały czas, no wiadomo, jak się zbiorę, to pójdę. Ale ogólnie chodzę na siłkę, z Piotrkiem też ogólnie chodzimy i no widzicie, ktoś tu przeszkadza. No co? Chodzimy na siłownię, ale zawsze szukam jeszcze czegoś do urozmaicenia, po prostu jakiejś formy, wiecie, ćwiczeń. No i ten pilates naprawdę mi się spodobał. Ale oprócz tego, że nie idę na siłownię, chciałam Wam powiedzieć, że jest nowy sezon Miłość jest ślepa, wersja francuska. I powiem Wam, że taki dość spicy jest ten sezon, bo dziewczyny tam, no nie chcę źle mówić, ale wydają się być takie trochę niektóre toxic.
Jak obejrzycie, to dajcie mi znać w komentarzach, kto oglądał tą wersję francuską, bo mam wrażenie, że tam tak trochę się te dziewczyny podzieliły, jakaś taka rywalizacja tam o faceta, jedna na drugą tam brzydko mówiła, co wydaje mi się być takie troszkę nieuczciwe, niefajne. Potem program jest o miłości, o znalezieniu sobie, wiecie, drugiej połówki na całe życie i takie zagrania, powiem wam, nieczyste od takich no już dorosłych kobiet, dojrzałych, no bo tam większość jest tak po 30. No, zobaczycie, napiszcie mi w komentarzach, co myślicie właśnie, czy oglądacie w ogóle Miłość jest ślepa, bo tutaj wam pokażę. Możecie zobaczyć, że właśnie już obejrzałam, jestem na czwartym odcinku, więc zaraz zmyję się, przygotuję sobie dresik i obejrzę sobie jeszcze odcineczek. Ja już zmyłam makijaż, robię sobie herbatkę do oglądania Love is Blind. Przygotowałam sobie żeleczki już i stwierdziłam, że tak będzie mi najprzyjemniej spędzić piątkowy wieczór. Piotrek coś tam sobie pracuje na górze. I co? Ja kocham herbatki. Jak już się zrobiło, wiecie, wieczorami trochę chłodniej, to ja cały czas piję herbatki. A to jest herbata, którą kupił mi kiedyś Piotrek. On mi w ogóle pierwszy raz ją przywiózł gdzieś z Anglii, jak był, a później mi ją zamówił, bo no oprócz tego, że ma opakowanie z jamnikiem, co totalnie mnie kupiło, to ona jest naprawdę przepyszna. Przysięgam wam. Ja uwielbiam sobie dać jeszcze kilka kropelek cytryny i to jest moja ulubiona herbata. Wstałam, ogarnęłam się, umyłam, wyszłam z Rico i zbieram się na ten pilates. Mówiłam wam wczoraj, że nie pojechałam na siłownię, więc zapisałam się dzisiaj na pilates. I czy chce mi się jechać? No, powiedzmy, pilates jest fajny, więc wiecie, fajnie jest ćwiczyć w grupie, fajnie jest coś porobić, jak ktoś wam mówi, co macie robić i jesteście przez tą godzinę zajęci cały czas ćwiczeniami. Czasami jest tak, że człowiek się zamyśli na treningu siłowym i mija 15 minut siedzenia na macie i No, marnuję czas, a nie ćwiczę. A tutaj wiecie, ktoś nade mną stoi, ktoś patrzy, czy ja ćwiczę, grupa ćwiczy, to ja też ćwiczę. No, wiecie, o co chodzi. Ubrałam sobie mój różowy secik. Pod spodem mam taki secik w wisienki. On jest z Astoria, coś takiego. Znalazłam go na Instagramie. I on ma tutaj, nie wiem, czy zobaczycie, ma też dół, takie spodenki w wisienki, a bluzę mam z Lululemon i mam już je w kilku kolorach i ja je kocham. I na co dzień do chodzenia często, tak wiecie, w jakiś luźny dzień i na treningi, one są mega wygodne, takie wiecie, komfortowe, wszystko można w nich robić, a ja lubię ćwiczyć w długim rękawie. Jakoś tak nie lubię ćwiczyć w samym topie, takim sportowym, nie wiem czemu, tak mam, więc te bluzy są dla mnie świetne. Więc ja się już powoli zbieram, ubieram, pakuję do auta, na szczęście mam blisko, więc dojadę sobie w 5-6 minut i będę już na ćwiczeniach. Pokażę Wam w ogóle, jakie piękne studio zrobili w Rzeszowie tego pilatesu, bo przyznam Wam, że nigdy nie byłam w tak pięknym miejscu i ja dla osoby, która lubi takie estetyczne rzeczy, estetyczne miejsca, to jest, wiecie, miód na moje serce. Ja już po treningu i powiem Wam, że to był jakiś cud, bo okazało się, że byłam tylko ja zapisana na zajęcia i były w sumie jak indywidualne. No były dosłownie indywidualne, więc było naprawdę świetnie. Trening miała w ogóle ze mną dzisiaj Kasia i to był tak świetny trening, tak świetnie mi wszystko wytłumaczyła, czułam każdy mięsień, co jest naprawdę świetne właśnie w pilatesie i było no 10 na 10. I ja naprawdę rozumiem ten hype na pilates, bo to jest mega przyjemne, mega fajne i takie satysfakcjonujące. Piotrek jest dzisiaj w Jarosławiu, więc wróci pewnie jakoś po południu. Mamy teraz 12, więc jadę do domu, do moich zwierzaków i pewnie jeszcze wybierzemy się na drugi spacerek od razu z Rysiem. No i nie wiem, co dzisiaj zjeść na obiad, nie wiem, czy nie zrobię znów quesadilli. To jest proste, szybkie i zawsze mi smakuje. No i co, nie ma Piotrka, no to nie będę wydziwiać, coś szybkiego muszę zrobić jeść.
No i ja po wypiciu kawki zabieram się za obowiązki domowe. <laughs> Nie mogłoby być inaczej, jak to, że czeka na mnie sterta prania do ogarnięcia. Właśnie się za to zabieram. Przebieram się teraz w wygodne ciuchy. I no najpierw nastawię sobie już to pierwsze pranie, żeby się robiło. I dzięki Bogu, że my mamy suszarkę bębnową, bo powiem Wam, że odkąd my mamy w tym domu naszym suszarkę, to jest takie ułatwienie. To jest dla mnie najlepsze, co mnie tutaj spotkało. W ogóle ja nie wiem, co ja mam taki glow tutaj w tym świetle. Wyglądam, jakbym się po prostu czymś nasmarowała chyba na twarzy. Nie wiem, o co chodzi. Ale fakt faktem, no pielęgnacja dzisiaj, ta, którą Wam pokazywałam wcześniej, jakoś tak ładnie mi wjechała i to chyba ten SPF właśnie z L'Oreala. On jest taki delikatny z tintem rozświetlający. On daje piękny glow na skórze, naprawdę. Powiem Wam, że patrzę teraz w podgląd, no chyba teraz to wygląda nawet mocniej niż w lustrze tutaj, jak patrzę obok, ale no mogłam delikatnie go chyba przypudrować. Pranie nastawione i jeżeli dotarliście do tej części vloga, to mam dla Was dobrą wiadomość. Przed chwilą stwierdziłam, że przygotuję dla Was taką fajną paczkę kosmetyków i już Wam pokazuję, co jest w środku, bo jest tu sporo rzeczy. A wygrają jedna osoba z komentarzy, więc wystarczy, żebyście napisali komentarz i w tym komentarzu umieścili tą emotkę. Tą, którą teraz tutaj widzicie na ekranie. Komentarze z tą emotką właśnie będą mogły wygrać tą paczkę. Najlepiej, żebyście napisali w tym komentarzu jeszcze swój nick z Instagrama, bo tam się do Was odezwę. I przejdźmy już do tego, co jest w środku. Zaczynamy od odżywki z Bosko. Róż z Armaniego, baza z Dr. Irene Eris, tonik z Pixi i ten olejek, którego też dzisiaj rano używam do włosów, uwielbiam go, z Pantene. Mgiełka z Bath & Body Works oraz taki olejek tint do ust z Faceboom. Z Rare Beauty taki piękny rozświetlacz, taki trochę rose gold i szminka z Inglota. Puder z Douglasa, maseczka z Dr. Jart i produkt do ust z Pixi we współpracy z Hello Kitty. No i ja tą paczuchę tutaj sobie zostawiam, czekam na Wasze komentarze i mam nadzieję, że komuś z Was przyda się właśnie taka paka kosmetyków. No ja już nie przynudzam, idę się w końcu przebrać z tych ciuchów sportowych i zabieram się za sprzątanie. No niesamowicie się z tego cieszę, nie cierpię sprzątać naprawdę, ale jakbyście zobaczyli moją garderobę, no wstyd mi jest Wam pokazywać, mam taki bałagan. Jeszcze ostatnio nagrywałam trochę stylówek, więc jakieś tam nowe rzeczy sobie zamówiłam, szukałam tych starych, które chciałam właśnie użyć, a wiecie, one gdzieś tam są wśród tych moich letnich ubrań jeszcze.
A już robię takie bardziej jesienne stylówki, więc no muszę się za to zabrać. Muszę zrobić wyprzedaż. Oczywiście muszę trochę wystawić tych ciuchów, w których nie chodzę, które są za małe, za duże, nie pasują na mnie, albo w ogóle w nich nie chodzę już od kilku lat. No muszę się za to zabrać, więc no wystawię ich trochę. Mam już dwa wielkie kartony rzeczy do oddania też. I w sumie nie wiem, gdzie takie rzeczy najlepiej się oddaje. Może Wy mi też tutaj napiszecie, gdzie oddawać takie ubrania do sprawdzonych miejsc, żeby one nie poszły, wiecie, no później na sprzedaż, bo wiem, że często się tak dzieje, że z jakichś takich różnych miejsc, gdzie się oddaje ubrania, gdzie są te kontenery, one potem idą na sprzedaż. No nie wiem, ile jest w tym prawdy, możecie mi tutaj napisać w komentarzu, bo nie za bardzo się orientuję w tym temacie i napiszcie mi po prostu, czy są jakieś miejsca. Słyszałam o tym, że InPost ma taką akcję, że można nadać ubrania i one idą do fundacji. Ale dajcie znać, chętnie się dowiem, jakie jest wasze zdanie w tym temacie. Powiem Wam tak, zaginęłam w akcji, robiąc wyprzedaż ubrań na Vinted i tutaj obok mnie możecie zobaczyć stertę ubrań. Stwierdziłam, że już po prostu nie mam siły. Dodałam część tych ubrań, które chciałam wystawić, więc z tego się cieszę. Bardzo dużo już tych ciuchów się w ogóle sprzedało. Opróżniam tą garderobę z tych rzeczy niepotrzebnych. Cieszę się, że znajdą drugie życie u Was może, u kogoś z Was. Więc jestem z siebie zadowolona, że wzięłam się dzisiaj za to. A w ogóle nie wiem, czy widzieliście. Tutaj słodkie jamniczki. Kupiliśmy takie dwa pluszowe, ale ogólnie chciałabym je mieć w salonie. Tylko że Rico je rozedrze. Wyrwie z nich, wiecie, środeczki te słodkie. Dlatego nie daję ich. One są u nas tutaj w sypialni. Bo też nam tutaj pasują. Na razie są tutaj na zagłówkach, ale jak ogarnę tutaj jakąś ładną narzutkę, to je tutaj damy pewnie. Więc zaraz biorę się za pakowanie tych rzeczy, które się już sprzedały, żeby mieć to już z głowy. Jutro pewnie podjadę sobie do paczkomatu, bo mam jeszcze jakieś tam zwroty do oddania. Dobra, ale leżę na tej stercie ubrań, nie wygląda to jakoś pięknie w kadrze, więc no zaraz się do Was odezwę, jak to ogarnę. Popakuję trochę paczek i wracam do Was, jak już będzie Piotrek. Naszła mnie ochota na ciasteczka i znalazłam przepis na TikToku. Stwierdziłam, że muszę je jakoś zrobić. Co prawda nie mam wszystkich składników potrzebnych, to znaczy mam, ale w wystarczającej ilości, więc będę kombinować. Robimy ciasteczka. W tym przepisie na ciasteczka najważniejszym składnikiem jest masło, ale nie takie zwykłe masło, ponieważ je trzeba, że tak powiem, zrobić na takie palone masło. Trzeba je podgrzać, ono musi się zrobić takie lekko brązowe, takie złociste. Odstawiamy je na chwilę i zaraz dodajemy resztę składników. Brązowy cukier, zwykły cukier, jajka, mąkę i czekoladę. Więc zaraz to zrobimy i pokażę Wam, jak wyjdą.
Co? Chcesz powiedzieć?
Testujemy. Testujemy ciasteczka.
Testujemy ciasteczka?
Tak.
No to testuj, no to co?
Czuć to palone masło, to jest właśnie w tym najlepsze.
<laughs> Czuć, że popełniasz grzech jedząc tego ciastko, nie?
No.
Że wszystkie drogi dietetyczne nie prowadzą do tych ciastek.
Już dużo masełka tu jest. To nie są fit ciastka, żebyście nie myśleli, że ja wam tutaj jakieś zdrowe przepisy. Absolutnie.
Ale dobre. Mega dobre. Pyszne.
No, pyszne. Polecam wam i zróbcie sobie. Naprawdę warte grzechu.
Że w środku one są takie mokre w środku, chrupka na zewnątrz. Te kawałki czekolady, no nice. Dobra. Pa, pa.
Dziękujemy za oglądanie vloga. Do kolejnego.